Cezar widzi niebezpieczeństwo. Ten statek, najbardziej obładowany skarbami, nie może zrobić uniku. Jeśli go stracą, stracą 1/4 łupu. Co gorsza, piraci pojmą żołnierzy, którzy ujawnią całe plany. Podejmuje decyzję w ułamku sekundy. Witajcie. Jestem Diomar Gonzalez, twórca kanału GuerraBrutal, na którym zajmujemy się tworzeniem treści edukacyjnych i rozrywkowych skupionych na historii starożytnej. Kanał nie ma na celu promowania przemocy ani dezinformacji, lecz dostarczanie przyjemnych treści wszystkim, którzy lubią tego typu materiały. Dzisiaj będziemy kontynuować drugą część historii Juliusza Cezara i piratów cylicyjskich. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i dziękuję wszystkim za wspieranie i oglądanie treści tego kanału. Rozkazuje swojemu okrętowi flagowemu gwałtownie skręcić i stawić czoła statkowi pirackiemu. To samobójstwo, jeden statek przeciwko jednemu, gdy reszta floty pirackiej jest o minuty drogi, ale to kupi czas, by pozostałe 6 uciekło. Dwa statki zderzają się z trzaskiem łamanego drewna. Cezar jest pierwszym, który wstaje. Skacze na statek piracki zdobytym mieczem. Jego żołnierze podążają za nim. Walka na pokładzie jest chaotyczna i brutalna. Cezar walczy jak zwykły legionista. Blokuje uderzenie topora. Kontratakuje. Rozcina gardło pirata, robi unik przed włócznią, dźga napastnika w brzuch. Cezar szuka kapitana piratów, identyfikuje go po zbroi i złotym kolczyku. Ten człowiek był tam podczas jego niewoli. Pirat też go rozpoznaje. Jego oczy zdradzają przerażenie. Rzucają się na siebie. Pirat jest większy, silniejszy, bardziej doświadczony. Cezar jest młodszy, szybszy, bardziej zdesperowany. Wymieniają ciosy. Pirat próbuje podciąć mu nogi. Cezar odskakuje do tyłu, potyka się o ciało, upada na plecy. Pirat rzuca się na niego z okrzykiem zwycięstwa. Cezar przetacza się w bok. Miecz wroga wbija się w drewno tam, gdzie sekundę wcześniej była jego głowa. Cezar wykorzystuje moment. Z ziemi zatapia swoje gladius w niechronionym boku kapitana, między żebrami, prosto w płuco. Mężczyzna upada na kolana, dławiąc się własną krwią. Ostatni piraci poddają się lub skaczą do wody. Statek jest zdobyty, ale nie ma czasu na świętowanie. Nadływają inne statki pirackie. Cezar liczy. 9 statków zbiega się w jednym punkcie. Jego 6 pozostałych okrętów jest już 500 metrów dalej, zbliżając się do Miletu. Osiągnęli cel. Uciekli ze skarbem. Cezar jest uwięziony z 50 ludźmi, otoczony przez 9 wrogich statków z ponad 500.
Wściekłymi piratami. Matematyka jest jasna. Zginie tutaj. Tyle, że Cezar nie akceptuje tej matematyki. Rozkazuje przeciąć liny łączące statki. Muszą się natychmiast rozdzielić. Żołnierze pracują gorączkowo toporami. Dwa statki powoli się rozdzielają. Zbyt wolno. Pierwsze statki pirackie są o 50 metrów. Cezar widzi twarze ludzi na pokładzie. Rozpoznaje kilku. Niektórzy byli jego strażnikami, teraz przybywają go zabić. Cezar ocenia swoje opcje. Walka jest bezcelowa. 50 wyczerpanych ludzi przeciwko 500 świeżym i żądnym zemsty. Ucieczka jest niemożliwa. Jego statek jest uszkodzony, wioślarze wyczerpani, a 9 statków go otacza. Wtedy robi coś, czego nikt się nie spodziewa, coś tak absurdalnego, że całkowicie zaskakuje piratów. Poddaje się, ale nie poddaje się jako pokonany. Poddaje się jako negocjator. Cezar idzie na dziób, całkowicie widoczny. Wrzuca swój miecz do morza, podnosi obie ręce, pokazując puste dłonie. Krzyczy po grecku, wystarczająco głośno, by wszystkie statki go usłyszały. Jestem Juliusz Cezar. Znacie mnie. Byłem waszym jeńcem. Teraz wy będziecie moimi, ale oferuję wam układ lepszy niż śmierć. Piraci nie atakują. Ciekawość zwycięża nad impulsem zemsty w ciągu kluczowych sekund. Ten sam arogancki Rzymianin, który obiecał ich ukrzyżować. Ten, który ukradł ich skarb. Ten, który zabił ich kapitana. Teraz oferuje negocjacje. To tak niedorzeczne, że muszą posłuchać. Cezar kontynuuje, krzycząc: spójrzcie w stronę Miletu. 6 moich statków właśnie dotarło. Z waszym skarbem, z waszym łupem z dziesięcioleci. Możecie mnie tu zabić. Byłoby to łatwe, satysfakcjonujące, ale skoro skarb przepadł, moja flota zaalarmuje wszystkie siły rzymskie. W ciągu tygodnia będzie was ścigać 50 okrętów wojennych. Kapitanowie piratów konsultują się krzykiem. Cezar nie czeka na odpowiedź. Mówi dalej. Albo druga oferta. Wypuśćcie mnie teraz bez warunków, w zamian oddam wam 1/4 skarbu, wystarczająco dużo, by ten sezon nie był całkowitą stratą. I unikniecie stania się priorytetowym celem każdego rzymskiego dowódcy, który chce zrobić karierę. To genialne, bo odwołuje się do chciwości i strachu.
Piraci wiedzą, że Cezar mówi prawdę o odwecie. Rzym toleruje piractwo do pewnego stopnia, ale masowa kradzież połączona z zabójstwem rzymskiego szlachcica rozpętałaby kampanię eksterminacji. 1/4 skarbu jest lepsza niż nic, a uniknięcie wojny z Rzymem jest lepsze niż chwilowa przyjemność z egzekucji wroga. Kupcy protestują wściekle. Odzyskali ogromny skarb, a teraz Cezar chce oddać 1/3 przestępcom. To absurdalne, ale dowódcy wojskowi rozumieją to zagranie. Cezar kupuje życie swoje i 50 żołnierzy za rozsądną cenę. Co ważniejsze, unika katastrofy dyplomatycznej. Ładują 1/3 skarbu na dwie barki, zabierają je z powrotem. Piraci sprawdzają zawartość, liczą skrzynie, oceniają wagę. To mniej niż mieli, ale więcej niż spodziewali się odzyskać. Piraci pozwalają Cezarowi i jego ludziom wejść na barki i powiosłować w stronę Miletu. Nie ścigają ich, umowa jest zamknięta. Cezar dociera do portu o zachodzie słońca. Jest wyczerpany, pokryty zaschniętą krwią, zniszczonym mundurem, ale żyje. A 2/3 pirackiego skarbu jest bezpieczne w ładowniach jego floty. Kupcy robią swoje wyliczenia po oddaniu 1/3 piratom, po opłaceniu załóg i zrekompensowaniu gubernatora. Pozostały skarb wystarczy, by każdy inwestor odzyskał trzykrotność tego, co postawił. To najlepszy zwrot z inwestycji, jaki widzieli w życiu. Cezar odzyskuje swoje 50 talentów i znacznie więcej. Jest teraz bogaty, ale nie świętuje. Nie odpoczywa, ponieważ obietnica nie została jeszcze spełniona. Tej nocy, w prywatnym pokoju, Cezar spotyka się ze swoimi kapitanami, pokazuje im mapę, zaznacza lokalizację z obsesyjną precyzją, wyjaśnia swój plan. Piraci, których wypuścił, to nie wszyscy piraci, to zaledwie ułamek. Siatka cylicyjska ma dziesiątki baz, setki statków, tysiące wojowników. Farmakusa była tylko największa, a teraz Cezar wie, gdzie są wszystkie. Więźniowie zaśpiewali. Przejęte mapy ujawniają szlaki. Znalezione dokumenty wyszczególniają układy ze skorumpowanymi miastami. Cezar nie przybył tylko odzyskać swój okup, przybył zniszczyć całą instytucję. Przez następne 3 tygodnie Cezar stosuje metodę tak zimną i wyrafinowaną, że przypomina bardziej operację handlową niż kampanię wojskową. Identyfikuje najsłabsze bazy drugorzędne. Małe nadbrzeżne fortece z garnizonami od 20 do 30 ludzi. Atakuje je o świcie jedną po drugiej w szybkim tempie. Piraci są chwytani podczas snu. Większość nie ma czasu sięgnąć po broń. Każda zdobyta baza dostarcza informacji o następnej. Cezar buduje kompletną mapę sieci pirackiej. To jak prucie tkaniny przez pociągnięcie właściwej nici. Skarb się gromadzi.
Cezar ustanawia wydajny system. Całe złoto jest natychmiast ładowane i wysyłane do Miletu pod eskortą. Broń jest rozdzielana między jego oddziały. Zdobyte statki pirackie są zatapiane lub palone. Z każdym zwycięstwem flota rośnie. Kupcy, widząc zyski, inwestują więcej pieniędzy. Marynarze, przyciągnięci hojnymi premiami, ustawiają się w kolejce do zaciągu. W ciągu 2 tygodni flotylla rozrasta się z 7 statków do 15. Gubernator Marek Juniusz czuje rosnący dyskomfort. Ten młody człowiek bez oficjalnego stanowiska dowodzi flotą większą niż jego własna. Technicznie przekroczył wszelkie udzielone pozwolenia. Zachowuje się jak niezależny admirał. Marek Juniusz mógłby go powstrzymać. Powinien go powstrzymać, ale tego nie robi, ponieważ Cezar rozwiązuje problem, który Rzym ignorował przez dziesięciolecia. Aresztowanie go teraz byłoby politycznym samobójstwem. Tymczasem w pozostałych fortecach pirackich szerzy się panika. Próbują zorganizować skoordynowaną obronę, ale koordynacja jest trudna, gdy każda baza jest atakowana przed otrzymaniem ostrzeżenia. Cezar odkrył fundamentalny słaby punkt. Operują ze stałych baz, co czyni ich przewidywalnymi. Gdy poznasz lokalizację, stają się statycznymi i bezbronnymi celami. 4 tygodnie po ucieczce z Farmakusy Cezar zwołuje kolejne spotkanie. Mapa jest oznaczona dziesiątkami lokalizacji. Większość ma czerwone krzyżyki oznaczające zniszczone bazy. Zostały tylko 3 nieoznaczone okręgi. 3 główne pozostałe fortece, każda broniona przez ponad 100 ludzi. Cezar nie może zaatakować ich frontalnie. Potrzebuje strategii. Studiuje wzorce ruchu. Statki nie mogą zostać w porcie na stałe. Muszą wypływać na polowanie. Cezar identyfikuje harmonogramy. Co trzeci dzień mniej więcej połowa floty każdej bazy wypływa na ekspedycje trwające 24 godziny. To są momenty wrażliwości. Cezar dzieli swoją flotę na 3 grupy, po 5 okrętów każda. Każda grupa ustawi się w pobliżu innej fortecy, w ukryciu. Będą czekać, aż flota piracka wypłynie. Wtedy zaatakują osłabioną bazę. To plan wymagający doskonałej koordynacji. 3 ataki muszą nastąpić jednocześnie, aby żadna baza nie wysłała posiłków do innych. Cezar ustala datę na 3 dni po pełni księżyca. Wysyła 3 grupy na pozycję ze szczegółowymi instrukcjami.
Cezar osobiście dowodzi atakiem na największą fortecę. Bazę na wybrzeżu Pamfilii z kamiennymi murami na klifie. Jest prawie nie do zdobycia od strony lądu, ale od strony morza, jeśli floty obronnej nie ma, to tylko kolejny port. 2 dni w ukryciu za wyspą, obserwując. Ludzie się niecierpliwią. Cezar odmawia zmiany planu. Dyscyplina jest wszystkim. Trzeciego dnia o świcie 8 statków pirackich wypływa z fortecy. Cezar liczy załogi, około 400 ludzi. To zostawia może 100 obrońców. Czeka jeszcze 2 godziny. Wtedy wydaje rozkaz ataku. 5 rzymskich okrętów wyłania się w stronę niechronionego portu. Piraccy obserwatorzy włączają alarmy zbyt późno. Zanim obrońcy się zorganizują, okręty Cezara już wpływają do portu. Rzymscy żołnierze wyskakują na nabrzeża. Formują linie bojowe z precyzją, której piraci nie mogą dorównać. Walka trwa mniej niż 20 minut. Cezar nie oferuje litości, nie może sobie pozwolić na jeńców. 60 piratów ginie. Pozostałych 40 ucieka w góry. Cezar ich nie ściga. Rozkazuje zabezpieczyć magazyny i jak najszybciej załadować skarb. Flota piracka w końcu wróci. Podczas gdy jego żołnierze ładują skrzynie, Cezar dokonuje inspekcji obiektów. Znajduje dokumenty, listy transakcji handlowych, nazwiska skorumpowanych urzędników rzymskich, kontrakty z greckimi kupcami, mapy szlaków handlowych. Cezar zabiera wszystkie dokumenty. Ta informacja jest warta więcej niż złoto. 2 godziny później rzymskie okręty wypływają z portu z wypełnionymi ładowniami. Cezar rozkazuje podpalić obiekty, aby kiedy powracająca flota piracka dostrzeże słupy dymu, było już za późno. Ich główna baza jest zniszczona. Cezar płynie do uzgodnionego punktu spotkania. Tam będzie czekał na wieści od dwóch pozostałych grup. Jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, w ciągu najbliższych godzin otrzyma potwierdzenie, że 3 fortece upadły jednocześnie. Dociera o zachodzie słońca. Pierwszy sygnał nadchodzi, gdy słońce dotyka horyzontu. Rzymskie żagle z południa. Druga grupa wykonała misję. Pełny sukces. Drugi sygnał nigdy nie nadchodzi. O świcie 5 okrętów trzeciej grupy nadal się nie pojawia. To może oznaczać tylko dwie rzeczy. Zostały zniszczone lub są zbyt uszkodzone, by żeglować. Cezar podejmuje szybką decyzję. Nie może ich szukać. Musi założyć, że trzeci atak się nie powiódł i dostosować się. Konsoliduje swoje siły. 10 okrętów, ponad 400 ludzi. Skarby z dwóch głównych fortec. To wystarczy. Sieć piracka jest rozbita. Pozostali piraci są rozproszeni, ale bez scentralizowanych baz, bez skarbów, bez infrastruktury, która pozwalała im działać jako zorganizowana konfederacja.
Cezar rozkazuje wracać do Miletu. Podczas rejsu robi inwentaryzację. Całkowita wartość przekracza 1000 talentów. To fortuna, która uczyniłaby bogatym każdego senatora. Cezar ma prawo zatrzymać znaczną część. Nie zatrzymuje niczego poza swoimi oryginalnymi 50 talentami. Rozdziela resztę według wyliczonego systemu. Kupcy odzyskują swoje inwestycje pomnożone przez 5. Załogi otrzymują premię równowartości 3 lat żołdu. Gubernator otrzymuje wystarczająco dużo złota, by wysłać do Rzymu błyskotliwy raport. Dlaczego Cezar odrzuca fortunę? Ponieważ rozumie coś, czego większość nie pojmuje. Pieniądze kupują rzeczy, ale przysługi kupują lojalność. Każdy kupiec, który się wzbogacił, zawdzięcza teraz swoją fortunę Cezarowi. Każdy marynarz, który otrzymał premię, będzie opowiadał bohaterskie historie swoim dzieciom. Gubernator, którego kariera została uratowana, zapamięta, kto to umożliwił. Cezar inwestuje w kapitał polityczny, budując sieć dłużników, którzy pewnego dnia, gdy będzie potrzebował poparcia dla większych ambicji, przypomną sobie tę chwilę. Przybywają do Miletu jak bohaterowie zdobywcy. Ulice są pełne tłumów. Kupcy organizują bankiety. Gubernator przyznaje mu wieniec obywatelski. Cezar przyjmuje honory z wyreżyserowaną skromnością, kierując zasługi na swoich ludzi. To spektakl pokory, o którym wszyscy wiedzą, że jest politycznym przedstawieniem, ale który wszyscy doceniają, bo jest dobrze odegrany. Na bankietach, podczas gdy kupcy wznoszą toasty, a politycy wygłaszają mowy, Cezar pozostaje trzeźwy, uśmiecha się w odpowiednich momentach, ale jego umysł jest gdzie indziej, ponieważ jest jeden szczegół, o którym nikt inny nie pamięta, szczegół, którego Cezar nie zapomniał ani na sekundę. Oryginalni piraci, ci, którzy go pojmali, ci, którzy zainkasowali 50 talentów, ci, którzy śmiali się z jego gróźb, ci, którzy przyjęli układ i odeszli z 1/3 skarbu. Ci piraci wciąż żyją. Tydzień po powrocie do Miletu Cezar wypływa ponownie, tym razem z tylko 2 okrętami i 50 ludźmi absolutnego zaufania. Nie informuje gubernatora, nie pyta o pozwolenie, nie wyjaśnia, dokąd płynie. Płynie prosto na Farmakusę. Wyspa ukazuje się o świcie. Farmakusa, teraz w ruinach, została częściowo ponownie zasiedlona. Piraci, których Cezar wypuścił z 1/3 skarbu, wrócili i zbudowali tymczasowe schronienia wśród gruzów. Wierzyli, że układ oznaczał trwały pokój.
Mylili się. Cezar tym razem nie negocjuje, nie oferuje układów, nie wysyła ostrzeżeń. Jego dwa okręty atakują cicho tuż przed świtem. Rzymscy żołnierze otaczają schronienia. Piraci budzą się otoczeni mieczami. Niektórzy próbują stawiać opór, giną natychmiast, inni się poddają. Cezar każe wszystkich zakuć w łańcuchy. 73 mężczyzn, niektórzy go rozpoznają, ich twarze wyrażają przerażone zrozumienie. Pamiętają aroganckiego młodzieńca, który czytał poezję. Pamiętają jego obietnice. Myśleli, że to żarty. Cezar rozkazuje zbudować krzyże. Nie dwa czy trzy. 73 drewniane krzyże. Jeden dla każdego więźnia. Jego żołnierze pracują przez cały dzień. Piraci obserwują metodyczne przygotowania do własnej egzekucji. Kiedy krzyże są gotowe, Cezar każe przyprowadzić przywódcę piratów, człowieka z blizną, który negocjował układ. Pirat pluje mu pod nogi i krzyczy, że Cezar złamał święte porozumienie. Cezar patrzy na niego bez wyrazu. Obiecałem cię ukrzyżować, jeśli mnie schwytasz. Nigdy nie obiecałem niczego na temat tego, co będzie po tym, jak cię wypuszczę. Dotrzymałem umowy, dałem ci 1/3 skarbu i pozwoliłem ci żyć tamtego dnia. Dziś jest inny dzień. To techniczne rozróżnienie tak okrutne, że niektórzy rzymscy żołnierze wzdrygają się. Ale Cezar jest nieubłagany. Ukrzyżowanie się rozpoczyna. Jednak Cezar robi coś nieoczekiwanego. Przed podniesieniem krzyży rozkazuje szybko podciąć gardło każdemu więźniowi. Umierają w sekundy, nie w dni. Ciała, już zwłoki, są następnie przybijane do krzyży i wystawiane. To akt dziwnego i sprzecznego miłosierdzia. Cezar spełnia swoją dosłowną obietnicę ukrzyżowania ich, ale oszczędza im przedłużonej agonii. 73 krzyże wznoszą się na plaży Farmakusy jako ostrzeżenie dla każdego pirata, który będzie tamtędy przepływał. Cezar nie zostawia strażników, nie musi tego robić. Wiadomość jest wystarczająco jasna. Wraca do Miletu tego samego popołudnia. Nie wspomina, gdzie był. Nie ogłasza egzekucji. Po prostu zbiera swoje rzeczy, odprawia służących z hojnymi zapłatami i rezerwuje rejs na Rodos. Ma 25 lat. W ciągu 6 tygodni zniszczył sieć piracką, która terroryzowała Morze Śródziemne przez pokolenia, odzyskał skarby wyceniane na tysiące talentów, wzbogacił dziesiątki sojuszników politycznych i z chirurgiczną precyzją spełnił obietnicę zemsty. Nie świętuje, nie przechwala się, zachowuje się tak, jakby to wszystko było po prostu tym, co należało zrobić w takich okolicznościach. Kiedy statek wypływa z Miletu, Cezar stoi na pokładzie, obserwując znikające wybrzeże. Pasażer, grecki kupiec, pyta go: Czy to prawda, że jest tym samym młodym Rzymianinem, który zniszczył piratów cylicyjskich? Cezar kiwa krótko głową. Kupiec pyta, co planuje teraz zrobić ze swoją nowo zyskaną sławą, z nawiązanymi kontaktami politycznymi, ze zdobytym szacunkiem najbogatszych kupców Azji. Cezar patrzy na zachód, w stronę Rzymu, w stronę przyszłości, którą tylko on widzi wyraźnie.